Szpital polowy był, więc teraz szpital domowy. Wszystko to małe sadzonki Portulacaria afra. Tam jakieś dłuższe egzemplarze. Jeżeli się nie mylę, było tego 76. Fikusy. Coś tu jeszcze jest z fikusów. Tiger Bark. Tu jest Green Kinky. Ach, są jeszcze oliwki. Tutaj do ukorzenienia jeszcze jakieś parę afr. Co tu mamy jeszcze? A, jakaś kawa. To przypadek raczej. Małe fikusy. Wszystko fikus, fikus. Jeszcze jeden Beniaminek się ostał. Co tu jest? No tyle. Fikusy, fikusy, fikusy. Pod lampą. I afry. Afry niedługo. Wyjazd na zewnątrz. Tu w zasadzie nie dzieje się zbyt wiele. Myślę, co tu jeszcze jest ciekawego. Chyba nic.